No i znowu kij w mrowisko, znowu chrzest w Duchu Świętym, bo Ewangelia w ciągu niedzieli i podpowiedź, co mamy z tym zrobić. Będziemy dzisiaj poznawać osobę Ducha Świętego, żeby pójść dalej wobec tego, co w tych ostatnich tygodniach już choć trochę doświadczyliśmy w kluczu właśnie chrztu w Duchu Świętym, o którym mówiliśmy na podstawie innej Ewangelii. Więc na pewno będziemy, poznając Ducha Świętego, chcieli zobaczyć, jaki On ma mieć wpływ na nasze życie, żeby uświęcał, przemieniał, prowadził, pokazywał i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze wiele innych wątków, ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, przychodzimy do Ciebie, bo Ty kochasz i kochasz pełnią miłości. Jak mówi święty Augustyn, nie będziesz kochał więcej od tego, jak kochasz, to po naszej stronie należy otwarcie na tę miłość. A tak często nam, ludziom żyjącym tu i teraz, grzech utrudnia zobaczenie tej miłości. I dziękujemy Ci za to, że doświadczamy zbawienia, kiedy Ty pokazujesz, że ciągle nas ratujesz na nowo od nas samych, od naszych schematów, od naszych problemów. Dziękujemy Ci za to, że możemy dziś podjąć decyzję króluj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. Decyzję wiary, decyzję zmiany myślenia na lepsze, decyzję przyjęcia Ducha Świętego do naszego życia, aby wydawać błogosławione owoce. A w pięćset sześćdziesiątym siódmym punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego dzisiaj, który czytamy w kolei, słyszymy słowa: Królestwo Boże zostało zapoczątkowane na ziemi przez Chrystusa. Królestwo to zajaśniało ludziom w słowie, czynach i w obecności Chrystusa. Kościół jest zalążkiem i początkiem tego królestwa. Jego klucze zostały powierzone Piotrowi. Amen. Posłuchajmy słowa. Gdy oczekiwał zaś lud i gdy rozważali wszyscy w sercach ich o Janie, czy nie on byłby pomazańcem, odpowiedział mówiąc wszystkim Jan: Ja wodą chrzczę was, przychodzi zaś silniejszy ode mnie, którego nie jestem wart rozwiązać rzemień sandałów jego. On was zanurzy w Duchu Świętym i ogniu. Stało się zaś, gdy zanurzony został cały lud i Jezus był zanurzony, gdy modlili się, otwarte zostało niebo i zszedł Duch Święty cielesnym wyglądem jak gołąb na niego i głos z nieba stał się: Ty jesteś Syn mój umiłowany, w Tobie upodobałem.
Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zanurzenie, chrzest. Tak możemy przetłumaczyć. I Jan mówi o chrzcie Jezusa, ale mówi także o chrzcie, którego będzie udzielał Jezus. Jakiś czas temu te, te słowa o chrzcie w Duchu Świętym troszeczkę za, zaczęliśmy rozważać. Dzisiaj mamy praktycznie na nowo podpowiedź, żebyśmy się tym zajęli. Dlaczego? Dlatego, że ta relacja z Duchem Świętym im jest piękniejsza, tym wydaje głębsze i błogosławione owoce. Ale żeby relacja z Duchem Świętym była piękniejsza i głębsza, to Ducha Świętego nie możemy traktować jako przedmiotu. Jeżeli nawet tekst oryginalny patrzymy, że dzisiaj mówi, jakby to był, była gołębica, mamy dokładnie Duch Święty yy, zszedł cielesnym wyglądem jak gołąb, ale nie był gołębiem. Duch Święty przyszedł w wietrze, ale, ale nie był wiatrem. Duch Święty przyszedł w ogniu, ale nie był ogniem. Duch Święty i tak dalej, i tak dalej. To są znaki działania Ducha Świętego. Oczywiście w Starym Testamencie e, czasem jest to delikatny powiew, a czasem gwałtowny huragan. Jakby Bóg chciał nas nauczyć, no nie przywiązujcie się do formy. Forma nie jest tak istotna wobec tego, jak ja będę ingerował w wasze życie. I widzimy to doskonale w dziejach apostolskich, kiedy za każdym razem to działanie Ducha Świętego jest inne. Duch Święty przychodzi jak chce, kiedy chce. Duch Święty działa swoją mocą. Oczywiście mamy to zestawienie. Jest przewidywalny. To znaczy co? Przewidywalny w tym, że kiedy go wzywamy, to przyjdzie. Ale jest nieprzewidywalny. Jak to? No nie jest nieprzewidywalny, jak to zrobi. I dlatego mamy taką wolność, kiedy przyjmujemy e, na przykład chrzest w Duchu Świętym, czyli nawiązanie świadomej relacji, użyję takiego może sformułowania, z Duchem Świętym. Jeżeli my przyjmujemy wolność wobec tego, jak On przyjdzie, to dużo łatwiej jest nam otwierać się na działanie Ducha Świętego. Przyszedł w darze epifanijnym, jakim jest ciepło, które wypełniło mnie od środka, Bogu niech będą dzięki. Przyszedł bez żadnych objawów zewnętrznych, Bogu niech będą dzięki. Przecież wzywaliśmy Ducha Świętego. Niektórzy tak się boją wzywać Ducha Świętego, że <laughs> to jest dla mnie zabawne, zaczynają, zaczynają dodawać jakieś, jakieś swoje rzeczy na zasadzie prawdziwego Ducha Świętego. No jak wzywam Ducha Świętego, to nie ma nieprawdziwego Ducha Świętego. No dajcie że spokój. Wyobraźcie sobie, że teraz hymny o Duchu Świętym przerabiamy i dodajemy słowo prawdziwego Ducha Świętego. No niektórym już naprawdę zaczyna po prostu głowa odmawiać posłuszeństwa.
Więc kiedy poznajesz Ducha Świętego, Jego działanie, Jego, Jego przymioty, Jego obecność, to, że On zabrania iść w tamtą stronę, jak czytamy w Dziejach Apostolskich, ale nakazuje już tam. Duch Święty, który z jednej strony towarzyszy w różnych dziełach, ale w sytuacjach, w których apostołowie proszą, daje odpowiedzi, które niekoniecznie są po ich myśli. Duch Święty, którego można zasmucić, jakby chciało z nas święty Paweł zdjąć ten ciężar, no przecież czynnej mocy Bożej, jak chcą na przykład świadkowie Jehowy, nie da się zasmucić. Pomijam fakt Ewangelii Świętego Łukasza, pierwszego rozdziału, gdzie oddzielona jest czynna moc Boża od Ducha Świętego jako osoby. Pamiętamy ten fragment. Duch Święty stąpi na ciebie, a moc Najwyższego osłoni cię. Duch Święty, jeżeli jest osobą, a myślę, żeśmy to już ustalili, jest empatyczny, jest czuły, jest delikatny, jest wrażliwy. Duch Święty się smuci, Duch Święty tęskni, bo jest osobą. Duch Święty ma wszystkie cechy osoby. Jeżeli my porównujemy Ducha Świętego, powiem to bardzo mocno, z gołębiem wyciętym ze stropianu i powieszonym na żyłkach nad księdzem biskupem w czasie bierzmowania, to naprawdę mamy dużo do nadrobienia, by mieć relację z Duchem Świętym. Oczywiście w nim poruszamy się i jesteśmy. Kiedy go wzywamy, to nie chodzi o to, że się zagęszcza obecność Ducha Świętego. Wiesz, On jest całkowicie oddany nam, skoro nas podtrzymuje w istnieniu, przenikając nawet głębokości samego Boga. Ale ten Duch, który z jednej strony podtrzymuje w nas w istnieniu, jest czuły i delikatny na nasze nie w naszej woli. I kiedy go wzywamy, to nasza wola otwiera się na jego działanie. Czyli my, prosząc, aby Duch Święty nas poprowadził, dajemy mu szansę na jego inspirację, na jego podpowiedzi, na jego natchnienia, na jego działanie w nas i przez nas do tych, czy na tych, do których Bóg nas posyła. Czy to nie jest cudowna perspektywa? No właśnie. Ciekawi mnie, ile osób przeczytało książkę Chrzest w Duchu Świętym wobec naszego wcześniejszego odcinka kilka tygodni temu. Ile poszło ten krok dalej? Hello! Och. No dobra, może na dzisiaj tyle. Na zaprzyjaźnienie się z Duchem Świętym, na odkrywanie Go w naszej codzienności. A jak nie wiemy, jak to robić, jak to mówi ksiądz arcybiskup Adrian Galbas, czytajmy Dzieje Apostolskie.
Bo one są aż prze, przepotężnie napełnione tą mocą Ducha Świętego i bardzo się wiele będziemy w ten sposób uczyć. Nawet wtedy, kiedy będzie dwanaście osób, którym poświęca święty Paweł czas, jak czytamy w jednym z końcowych rozdziałów Dziejów Apostolskich, by modlić się nad nimi, bo oni jeszcze nie otrzymali Ducha Świętego. Nie ma tam tłumu. Z dwanaście osób. Przecież w Dziejach Apostolskich mamy tę sytuację. Nawet nie wiedzieliśmy, że Duch Święty istnieje. Mam świadomość taką, że katolicy dzisiaj niektórzy o takim Duchu Świętym, jak ja mówię, mogliby to samo <laughs> powiedzieć. Nawet nie wiedzieliśmy, że taki Duch Święty istnieje. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Jak Bóg da. Do zobaczenia jutro.